W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Za mała przestrzeń dla ptaków i brak basenu na wybiegu skrzydło szpona. To tylko niektóre z uwagi po kontroli Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w poznańskim Starym Zoo. W ubiegłym roku w ogrodzie zoologicznym w Poznaniu przeprowadzono dwie kontrole. Władze ogrodu muszą naprawić błędy. Urząd Miasta Poznania zatwierdził projekt zagospodarowania terenu oraz projekt architektoniczno-budowlany nowych budynków klubowych Warty Poznań. Dotyczył on budynku zaplecza sportowego przy boisku na drodze Dębińskiej dwanaście. Ta decyzja oznacza, że Warta ma pozwolenie na budowę. Mieszkanie z zasobów miejskich dostali kolejni lokatorzy osiedla maltańskiego. Tym razem to trzyosobowa rodzina. Kolejną osobą, która przeprowadza się do lokalu Zarządu Komunalnych Zasobów Lokalowych, jest mężczyzna, który jest pod opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. W związku z budową kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej na ulicy Obornickiej w Poznaniu wprowadzony będzie ruch wahadłowy. Utrudnienia rozpoczną się w poniedziałek dwunastego maja i potrwają do września.